Hej, hej, hej kochani, zaczynamy dzisiaj dzień, dzisiaj jest wtorek. Ja zaczynam od kolonu C, o którym Wam mówiłam, już zjadłam. Teraz na śniadanie Alpro. Dlaczego takie skromne śniadanie? A dlatego, że słuchajcie, wczoraj i przedwczoraj tak się przejadałam, tak jadłam, do po prostu do nocy, do kiedy nie zasnęłam, więc ja po prostu już nie mogę, nie mogę więcej jeść, więc dzisiaj naprawdę takie skromne śniadanie, herbata w jakże zimowym i świątecznym kubku. No ale co, podoba mi się ten kubek, <laughs> więc będę w nim piła jeszcze całe lato. Już po śniadaniu, słuchajcie, przygotowałam buzię do, do makijażu, nałożyłam filtr pięćdziesiąt, tak, nadal nakładam. Szczerze mówiąc, nie lubię tego robić, no mówię Wam, tak e, chciałabym przestać już nakładać ten filtr. Ja nie jestem taka, że, że nawet jak wiecie, jak jest słońce, e, grzeje niemiłosiernie, nawet jak się opalam, to na twarz e, tak sobie folguję, szczerze mówiąc. No to może niedobrze, ale e, taka jest prawda, słuchajcie, jeszcze krem, więc to wszystko mi się e, wchłania. Tutaj gdzieś się wczoraj e, nawyciskałam, słuchajcie, nadusiłam siebie, więc, e, więc jestem taka e, podczerwieniona troszeczkę. I co chciałam Wam powiedzieć, w ogóle dzisiaj wstałam, słuchajcie, z takim trochę kiepskim humorem, bo w ogóle śniło mi się, że byłam w ciąży, że straciłam to dziecko. To było takie, znaczy to było, no wiadomo, poronienie, ale to było coś takiego, że, że ja miałam rodzić, tanym, ja się nagle dowiedziałam, że jestem w ciąży, miałam rodzić, ale nie rodziłam ten sam dzień i jakoś potem było już za późno i nikt się tym tak naprawdę nie przejmował, że ja, że ja to dziecko straciłam i powiem Wam, że no jakoś taki w ogóle taki dziwny sen, że wstałam, nie wiedziałam, o co chodzi. Zajrzałam do sennika i ponoć poronienie to są takie duże zmiany, zmiany w życiu, czasami mogą być na dobre, takie ogromne jakieś takie plany nowe, czasami na złe, jakieś zawody miłosne, jakieś, no wiecie, takie, takie właśnie rzeczy, takie, takie bardzo duże po prostu, albo na plus, albo na, na minus, więc, więc tak, szczerze mówiąc, nie powinnam czytać senników, bo to nie jest dobre, ale czasami jak sen tak wiecie, zaskoczy mnie, tak, tak będę go po prostu pamiętać i nad nim rozmyślać, to sobie czasami sprawdzę, bo jakoś tak wtedy może jestem spokojniejsza, no nie wiem, czy powinnam. Dobra, kochani, wiecie co, dzisiaj jest w ogóle wtorek, nie wiem, czy Wam powiedziałam wcześniej. Ja idę niedługo na spacer, a potem idę do Auchan, <laughs> tak, znowu do Auchan. Muszę kupić wodę, muszę kupić fasolę Jasia, bo będę robić fasolkę po bretońsku, kiełbasę, trochę muszę rzeczy zrobić, ale najpierw chcę iść na spacer, a troszeczkę posiedzieć na słońcu, bo szkoda dnia, żeby tak wiecie, no żeby nie siedzieć, żeby nie korzystać z tego słońca. W ogóle ja dzisiaj jestem już w sukience, tutaj już nie będę Wam pokazywać, bo tak siedzę, mam jedno kolano, tak nogę tak po prostu do góry pod, podciągniętą, żeby oprzeć sobie na niej rękę, ale ja już w baletkach, więc potem Wam pokażę w baletkach, bo jest już tak naprawdę ciepło i zobaczcie, wiecie co, ja tak patrzę na te swoje brwi i się zastanawiam, bo jakoś tak ostatnio mi bardzo tak one, nie wiem, tutaj nawypadały, takie dziurki się porobiły. Zazwyczaj takich nie miałam, nawet jak pokazywałam Wam się bez makijażu, ale jakieś takie, nie wiem, trochę się przerzedziły, więc, więc nie wiem, nie wiem o co chodzi. Włosy też wypadają mi niemiłosiernie, słuchajcie. No coś, coś po prostu strasznego, ale już kończę tą swoją sesę z czerwoną zakrętką i zamawiam sobie tą z fioletową, bo mam nadzieję, że ona mi pomoże, bo naprawdę no włosy teraz są takie cieniutkie, a jeszcze jak zapuszczam, to wiecie, to po prostu jeszcze bardziej, jeszcze bardziej widać. Dobra, ale już nic nie rozmawiam. Aha, jeszcze chciałam Wam pokazać, że tam w tym buszu leży, leży pudełko z Shiny Boxa, które dostałam wczoraj i zachęcam do obejrzenia filmiku z otwarciem marcowego Shiny Boxa. No bo zobaczcie, jest naprawdę przepiękny, przepiękny. A, i oglądam teraz, <laughs> zobaczycie Anitę z kanału No to Jestem. I chciałam Wam jeszcze wspomnieć, że nie wczoraj, bo dzisiaj jest wtorek, ale przedwczoraj, czyli w niedzielę spotkałyśmy się z Anitą. Na, poszłyśmy na taki spacer długi, na jedzenie, niezdrowe oczywiście. <laughs> No i naprawdę jestem super, super podekscytowana tym spotkaniem. Co prawda nie spotykam się z, z, z tak często z, z osobami, które prowadzą kanał, ale Anita jest naprawdę bardzo fajną dziewczyną i też jest z Szczecina. Anita wspominała na swoim kanale, że może kiedyś nagramy razem film, ale ja też mam taką nadzieję, że nawet nie tyle co, co vloga, ale taki film, jaki na przykład by, wy byście chcieli, żebyśmy sobie usiadły, pogadały albo zrobiły jakiś challenge. W sumie ja lubię oglądać challenge, to jest fajne, to jest taka fajna, fajna rozrywka zarówno dla nagrywających, jak i dla oglądających, więc, więc tak, więc może kiedyś wspólnie, a nawet nie kiedyś, tylko niedługo, bo przecież teraz jest wiosna, taki w ogóle taka piękna pogoda, tyle się chce, więc może niedługo byśmy usiadły u mnie, nagrały wspólny film, kto wie, kto wie. Dobra, a ja teraz lecę się malować i, i tak. Ja już jestem gotowa. Torbę, torbę mam spakowaną, słuchajcie, jest trzynasta pięć. W ogóle mi się przedłużyło, już miałam wychodzić, zapukał pan, żeby zrobić, żeby przepchać tę kratkę pod prysznicem. Za chwilę puka kolejna osoba, wchodzi do pokoju. Ja mówię, kto to w ogóle jest, słuchajcie, listonosz wszedł sobie po prostu tak do pokoju, na środek pokoju. Tak więc przyszła moja paczka, słuchajcie.
Od mamy, tylko tak szybko ją otworzę przy Was, bo po prostu wyrzucę opakowanie, jak będę szła tutaj, wiecie, koło, koło akademika, po prostu wyrzucę do tego dużego śmietnika, żeby swojego tego małego śmietnika już nie zapełniać. Co mama mi wysłała? Mama mi wysłała, słuchajcie, sukienkę, tą moją czarną taką z Orseja z, z tym paseczkiem, ponieważ, tak jak Wam wcześniej mówiłam, ja jadę na tę konferencję, która będzie w piątek i trzeba mieć strój galowy, więc, więc siłą rzeczy muszę mieć, musiałam mieć tę tę sukienkę, ale jadę już w czwartek tak naprawdę, więc, więc tak, słuchaj. I tutaj oczywiście jeszcze w paczce nie zabrakło, słuchajcie, Raffaello, całe takie wielkie opakowanie. Mama mówiła mi, że wysłała mi Raffaello, ale nie wysłała mi w opakowaniu, bo martwiła się, że to po prostu, jak wiecie, te, te rogi po prostu pohaczą i porobią dziury. Mama mi wysłała jeszcze kosmetyki z Shiny Boxa. Dlaczego z Shiny Boxa? Ponieważ jeden Shiny Box przyszedł mi do Szczecina, do Płocka, słuchajcie, bo pomylili adresy. I tutaj dostałam drugi Shiny Box do, do Szczecina, więc zastanawiam się właśnie nad rozdaniem, żeby zrobić Wam rozdanie. Tutaj będzie ta, ta papka właśnie, tak myślę, z, z tej Jadwigi. Jeżeli oglądaliście film, to na pewno wiecie, o czym mówię. Ta, ta taka rękawiczka glove, więc wyczekujcie, wyczekujcie i dajcie znać, czy, czy chcecie. O, maseczkę może też Wam jeszcze włożę, no zobaczę, więc, więc tak, wyjmuję te wszystkie cukierki póki co na łóżko, słuchajcie. Biorę, biorę to opakowanie i idę z tym do śmietnika. Więc tak, ja już nie przedłużam, bo już dzisiaj to totalnie nie wyjdę. Po prostu nie wiem, kto jeszcze mi może przyjść do, do pokoju. Już chyba nikt. Idę, idę się przejść, idę na zakupy, a potem jeszcze chcę tutaj sobie zamówić obiad, bo nie mam w ogóle dzisiaj obiadu. Mam zupę dyniową, która już leży i szczerze mówiąc trzeba ją już wyrzucić, więc e, muszę to zrobić. Nie zamierzam dzisiaj e, jej jeść, a dzisiaj e, w bistro jest schabowy, a ja lubię schabowe. Rzadko, rzadko jem, więc, e, więc dzisiaj e, sobie kupię tutaj. Dobra, lecę. Jak wygląda prawdziwe życie w akademiku, słuchajcie. Dopiero wróciłam do domu, wszystkie te kosmetyki tutaj jeszcze leżą na rozdanie. Tam leży obiad, bo tak jak mówiłam, wzięłam dzisiaj obiad z baru. Tutaj leżą moje zakupy, słuchajcie. Poszłam do Auchan, ale było już tak w sumie późno, tak późno wyszłam, że nawet nie opłacało mi się iść, yy, iść gdzieś tam, wiecie, no poopalać się, bo, no bo tak naprawdę za chwilę musiałabym wracać, bo już praktycznie piętnasta i e, muszę jeść. Więc co kupiłam? Kupiłam chleb, jak wiecie, tego nie kupiłam, to dostałam od mamusi. E, co kupiłam jeszcze? Kurde, wiecie, to zaraz mi tu wszystko powypada. E, kupiłam e, fasolę e, Jasia na e, fasolkę po bretońsku.
Na kilogramy tam było, nie w paczkach, więc się zdziwiłam. Co jeszcze kupiłam, słuchajcie? E, kupiłam czosnek hiszpański, ale tylko jeden. Rozmawiałam z panią jakąś, która e, kupowała też e, czosnek i się dziwiłyśmy wspólnie, słuchajcie, e, dlaczego nie ma w całym Auchan e, czosnku e, polskiego. E, kupiłam jeszcze cebulę, słuchajcie, też do, e, też do leczo. Zobaczcie, co w ogóle noszę. E, noszę e, rękawiczki, apaszkę, w razie czego jakby był jakiś nagły atak zimy. Ja jestem zawsze przygotowana, słuchajcie. Kupiłam Coca-Colę. Czekajcie, nie wiem, jak Wam pokazać, żeby była wyostrzona, ale dobra, nieważne. Tak więc kupiłam Coca-Colę, bo ostatnio nie wiem, co mi jest, ale bardzo, bardzo lubię pić Coca-Colę. I coś jeszcze kupiłam, słuchajcie, tylko nie wiem, gdzie to mam. Kupiłam zestaw obiadowy, czyli kiełbasę myśliwską, która była i, która była i jej nie ma. Za chwilę ją podniosę, kiełbasę myśliwską do leczo. I tak się prezentują moje zakupy, słuchajcie, czyli nic ciekawego, a ja idę jeść, bo umieram z głodu, a dopiero jak już zjem, ogarnę tutaj wszystko, to pójdę na spokojnie gdzieś tam się poopalać, posiedzieć, poodpoczywać, pokorzystać z wtorku. Najadłam się już, tak się objadłam, po prostu tak jadłam szybko, zazwyczaj nie jem szybko. Teraz dzisiaj wyjątkowo jadłam szybko, tak po prostu z głodu, wiecie. I tak mnie teraz mdli w ogóle i niedobrze mi jest, tak mi ciężko jest, ale powiem Wam, że siedzę w tym pokoju i dosłownie duszę się, duszę się, jest mi tak gorąco, nie wiem, czy w ogóle założę kurtkę, czy może taki mam gruby, e, gruby sweter, aczkolwiek nie wiem, czy to jest różnica, czy ten sweter nawet nie jest grubszy niż, e, niż ta kurtka, więc może po prostu kurtka, może po prostu, wiecie co, chyba ją wezmę i e, położę po prostu na, na tą moją torbę, tak ją sobie e, jak gdyby prze, e, przełożę, Bo, bo nie wiem, czy dam radę po prostu założyć kurtkę. Jest tak gorąco, jest po prostu no niemiłosiernie gorąco. Ja nie wiem, e, nie wiem, czy mi jest tak gorąco, czy wszystkim jest tak gorąco, gorąco, aczkolwiek powiem Wam, że jak ja szłam przez miasto, to widziałam ludzi już e, chodzących w takich krótkich, e, krótkich bluzkach na ramionczka. Ja jestem w grubych rajstopach i nie wiem, nie wiem, z chęcią to bym je zdjęła i poszła sobie po prostu i no tak, tak mi jest gorąco. Co jeszcze chcę zrobić? Chcę, tak myślę właśnie, żeby opublikować zdjęcie teraz na Instagramie o tym konkursie, czy zrobić to właśnie na Instagramie, czy, czy na Facebooku, nie mam pojęcia, czy może zająć się tym wieczorem, albo nawet, albo nawet jutro. Tak więc, tak więc tak, nie chcę przedłużać, nie chcę, żeby ten, ten vlog był jakiś tam ogromnie długi, więc, więc kończę, tylko chciałam Wam powiedzieć, na jakim etapie dnia jestem. Idę, idę, bo szkoda dnia, jest piętnasta dwie, więc chcę korzystać. W ogóle wczoraj powiem Wam, że siedziałam i nie wierzyłam własnym oczom, bo ja taka jestem, że zazwyczaj lubię już się, wiecie, wykąpać wcześniej, tak czasami nawet jak, jak zima jest, to jak już przychodzę, wiem, że nigdzie nie wychodzę, to siedemnasta lubię się wykąpać, poćwiczyć i już mieć spokój.
A dzisiaj, e, wczoraj raczej, e, wiecie, dziewiętnasta godzina, jasno i w ogóle człowiek taki pełny życia, jeszcze w ogóle nie myśli o tym, żeby wskoczyć w piżamę, żeby już odpocząć, tylko e, cały czas myśli o tym, a może gdzieś by, e, gdzieś by się wyszło. No i tak to właśnie, e, tak to właśnie jest, więc ja nie tracę dnia i idę. Jesteśmy w Szczecinie, nie uwierzycie, ale zobaczcie, jak tutaj jest pięknie i wcale nie jestem daleko od centrum. Jest to moje ulubione miejsce do spacerów. Właśnie inne niż to, które Wam ostatnio pokazywałam, czyli Jasne Błonie. Ale właśnie w tych obszarach Szczecina chciałabym kiedyś mieszkać, bo tutaj jest naprawdę spokojnie, <laughs> dosłownie tak jak na wsi, a tam dalej jest osiedle, więc tutaj jest moim marzeniem kiedyś kupić mieszkanie. <laughs> Jesteśmy już w tym parku, który ja tak bardzo lubię. Jak pamiętacie i jak byliście ze mną w, w filmie Idziemy na krokusy, to tam na Jasnych Błoniach było mnóstwo ludzi. A zobaczcie, tak naprawdę to jest może półtora kilometra dalej i tutaj nie ma nikogo. I ja właśnie takie miejsca wybieram. Takie, gdzie można naprawdę spokojnie odpocząć. Słuchajcie, a tamta droga właśnie w tamtą stronę, tutaj gdzie Wam pokazuję, prosto prowadzi do Arkonki, tam gdzie ja chodzę, ale to tam jest tak może z trzy kilometry jeszcze, więc, więc nie idę. Piękne słońce. Wjechałam z tamtego chodnika tutaj, żeby się troszeczkę poopalać, żeby... Wróciłam do domu, słuchajcie, jest godzina po osiemnastej, tak naprawdę parę, e, parę minut. Jestem tak zmęczona. Powiem szczerze, że ten spacer, taki długi spacer, bo prawie ponad trzy godziny, e, jakoś tak
Nie wyssał ze mnie całą, całą energię, dużo tego jak na jeden raz. Zrobiłam Wam kupę przebitek, więc mam nadzieję, że będziecie mogli podziwiać, podziwiać krajobrazy Szczecina i zobaczyć miejsca, które, które ja lubię i które niekoniecznie są takie tłoczne. Na ostatniej przebitce macie Jasne Błonia, które są tak bardzo zatłoczone, a wcześniej pokazywałam Wam miejsce, które ja bardzo lubię w Szczecinie, które, które jest tak naprawdę wyludnione. Więc, więc tak, słuchajcie, ja dzisiaj kończę, bo taka jestem, taka, no nie wiem, <laughs> taka po prostu nie do, nie do życia dzisiaj, więc dzięki, dzięki za to, że oglądaliście ten film. Witam nowych widzów, którzy przyszli od Anity, bo tu, tutaj troszeczkę osób teraz podochodziło, więc witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się u mnie, a ja zapraszam Was na kolejny vlog. Mam nadzieję, że już niebawem. Pa!